Cześć, już w sumie zacząłem, ale uznałem, że może coś tam nagram. Tu mam takie jakieś dziwne urządzonko. To jest jakiś tam sterownik solenoidów. No i tutaj rozbieram, nie działa. Widać, że było naprawiane, bo tak. Tu są dwie takie same płytki. W tej jednej tutaj ktoś wymienił tranzystor BD240 na 244C. Tutaj dał diodę 4148, z tego co pamiętam. Tu jest taka dziwna dioda szklana z paskowym takim kodem. Jest szary, żółty, fioletowy, żółty. W jedną stronę dioda ma 0,45, w drugą stronę ma 0,66. Także najprawdopodobniej jest to dioda zabezpieczająca ten tranzystor. Tutaj pobadałem diody Zenera. Sprawne, diody te wszystkie inne zwykłe sprawne. Oporniki sprawne, te kondensatory również sprawne. I teraz tak, tutaj było takie złącze na tej płytce. Było na tyle zmęczone. Tu nawet widać, jest popękane. Tu od boku też było zmęczone, popękane. To było strasznie opalone na czarno. Także wszystkie piny takim pilniczkiem modelarskim dookoła trzeba było poczyścić. Dwa były chyba wyrwane, dwa skrajne piny były wyrwane. Tu była jakaś rzeźba robiona na druciki, ale to akurat było zrobione dobrze. Tylko wszystkie inne piny też były powyrywane, to latało. Były zimne luty, tak jakby wyrwane po prostu. No i jeszcze zbadałem przekaźnik. Okazało się, że lewa strona przekaźnika działa, prawa strona przekaźnika ma wypalone styki, bo ani po zamknięciu, tutaj tu jest jakieś 150 ohmów, na tym normalnie zamkniętym, na normalnie otwartym po zamknięciu na sygnału na cewkę, tutaj też tam jest jakieś 100 czy tam 1 kilo, to tak skacze, więc przekaźnik w środku ma styki do wymiany. Ja jeszcze będę tutaj odlutowywać te tranzystory. Jeden już sprawdziłem. Ten oryginalny jest sprawny. Teraz ten, który ktoś dał, sprawdzę. Tu była wymieniona ta dioda. Wcześniej też taka była duża z epoki. 4007 bodajże. No, także tu diodę ktoś dał dobrą. Trochę lepszy, większy tranzystor ktoś dał i ta dioda właśnie nie wiem, czy jest dobrze zastosowana, ale no zobaczymy. Skoro to działało jakiś czas chyba, no to wydaje mi się, że zastosowali dobrze tą diodę. Także zenerki wszystkie do sprawdzenia.
Jeszcze jeden tranzystor. Poprawne zalutowanie tego złącza. Może go klejem usztywnię, żeby nie latało, bo z jakiegoś powodu się wyrwało. No, także taki szybki filmik. Tu mam narysowane wszystkie elementy po kolei na płytce, jak są ułożone. Co to jest, jak to jest. Tak jak leci, nie? Od góry do dołu, od góry do dołu. Tak z grubsza po prostu. I to właśnie tutaj kto wymienił tą diodę. Paski kolorowe i że ktoś to zmienił na coś takiego. To sobie zawsze takie notatki robię. Gdzieś tam potem jakby coś się stało, spaliło, nie wiem, zapomniało. Lepiej to wcześniej mieć zrobione. Także tutaj trzeba będzie zamówić przekaźnik, wymienić. Sprawdzam jeszcze zenerki. No i taki krótki filmik z naprawy czegoś, jakiegoś sprzętu na statek. Tranzystor w testerze, sprawny, także może wracać na płytkę. To może jeszcze na tej diodzie pokażę. W tą stronę, ona jest wylutowana z jednej strony, w tą stronę jest 0,65 takie w okolicach, w drugą stronę jest 0,45. Także jeśli ktoś z Was wie, jak odkodować diodę na podstawie pasków kolorystycznych, bo ja szukałem jakiejś informacji na ten temat. Nie wiem, czy to jest ustandaryzowane jakkolwiek, czy każdy producent jak sobie chce. Nie mam pojęcia naprawdę, jak odkodować taką diodę. Domyślam się, że jeśli ona jest pomiędzy bazą a emiterem, no to ma zabezpieczać po prostu. Zabezpieczać tranzystor. No, bo ta dioda jest między bazą a emiterem. No niestety nie jestem alfą omegą, <laughs> nie wiem. To może jeszcze pokażę, jak sprawdzam diody Zenera. Mam zasilacz, masa na jednej stronie diody. Tu szczypeczkami przyłapałem rezystor 10 kOhm. Tak, wiem, że bardzo duży. Łapię. No i mamy te minus 12, bo jest w drugą stronę podłączony. No ale chodzi o to, że ma 12 V. No i tak wszystkie diody. A w kierunku przewodzenia diody, bo to jest kierunek zaporowy, w kierunku przewodzenia diody, zwykłym testem diody tam wychodzi jakieś 0,45 czy 0,7, nie pamiętam. No jakoś tak.
No wychodzi 0,7. Test diody plus na anodę, na katodę minus multimetru, czyli ona w kierunku przewodzenia ma, tak jak zwykła dioda się zachowuje, w kierunku zaporowym przepuszcza daną wysokość napięcia, napięcia Zenera. W tym przypadku jest to dioda 12 V, wszystkie inne Zenery 12 V. No i tak testuję wszystko na płytce, jak już wiem, że wszystkie elementy są ok, no to można składać, naprawiać i oddawać do sprawdzenia. Dobra, co jeszcze było na tych płytkach? Takie tranzystory LM395T i tester. O. Jezus Maria. Na tej płytce były jeszcze takie tranzystory LM395T. Tester ich nie wykrywa, ale to, że tester ich nie wykrywa, to nie znaczy, że są niesprawne. Tu mam podane z zasilacza minus plus na płytkę stykową. Tu mamy tak. Baza, emiter, kolektor, tak mi się wydaje. Ma plus podłączony na kolektor. Emiter przez diodę jest, przez rezystor jest dioda. I teraz tak, przez rezystor na bazę daje sygnał niski, dioda się nie świeci. A jak on się nawet wzbudzi, że nie ma masy, bo to nie jest taki zwykły tranzystor, tam w środku zamknięty Darlington, sterowany tranzystorem PNP bodajże. Także jest to sprawne. Teraz zaraz sobie sprawdzę tego drugiego. No, także trochę trzeba czasem pomyśleć. Nie tylko wierzyć jakiemuś testerowi. Bo tak naprawdę to nie jest tranzystor, to jest układ scalony. Dobra, testuję ten drugi. On też działa. Ok, ciąg dalszy naprawy tej płytki. Płytek. Był sobie przekaźniczek. W środku wygląda tak, że te dwa piny to jest cewka. Cewka jest sprawna. Teraz tak. Te dwa piny to jest ze sobą zamknięty styk, normalnie zamknięty. Te dwa piny również. A jak podamy na cewkę 24 V, to ten skrajny zwiera się z tym, ten skrajny zwiera się z tym. No i teraz tak. Sobie pierw w stanie bez napięcia. Zmierzymy tego. No ma tam jakieś 12 ohmów. Powinno być możliwie blisko zera. Ja go odwrócę, bo będzie mi łatwiej zapiąć. Do filmu to kurczę nic nie widzę.
No i ten styk coś tam nie trybi. Po prostu upalony. Najprawdopodobniej. I teraz to jest styk otwarty. Włączę sobie zasilacz. Daję sobie 5 ohmów, czyli ten styczek jakoś tam sobie jeszcze działa. Aczkolwiek już to z takimi opornościami tak średnio. Ten styk 1 ohm, czyli dobrze, aczkolwiek w nim nie działa. Styk normalnie zamknięty, także taki test. Przekaźniczek do wymiany nie działa. Jeszcze te złącze trochę zmęczone. Tutaj widać takie pręgi nawet połamane. Tu powinny być takie lamelki, które wchodzą w obudowę i usztywniają. No ale średnio. Tu od spodu upalony pad. Tu wcześniej ktoś na takie druciki coś naprawiał. Tu było tak, obydwa te nadruciki akurat działały, ale te wszystkie były wyrwane, ponieważ ta wtyczka jest na tyle wysoka i jest na tak małej przestrzeni, się zapiera o płytkę, że ona, widzicie, tak, to się rozwaliło, więc średnio. Ta niska, nie widzę przeszkód, aczkolwiek i tak poprawiłem luty i ten drucik też wywalę. Zrobię to po swojemu, od początku do końca. Elementy wszystkie sprawdzone, reszta sprawna. No także działam sobie dalej. Dobra, jest już inny dzień. Są części, przekaźniczek, Omrona.
Zaraz sobie porównamy. Tutaj jeszcze na tej płytce wzmocniłem klejem. Nie wiem, czy było pokazywane. Odtworzyłem ścieżki po swojemu. No i dobra. Dobra. Opór cewek 1,1 kOhma. No mamy 1,5, podobnie. I teraz tak. Ten z tym około 1 ohma. To stary przekaźnik też jest ok. Więc odwracamy. Tu już tam coś był wypalony, nie trybił. Tu mamy ładnie też. Też te moje przewody pomiarowe, że tak powiem, nie są najlepsze. No ale wiadomo, o co chodzi. No. Zależy, jak się złapie, no nic. No i tutaj po zewnętrzu, jak się da napięcie, to powinno być 0. No teraz już nie mam tam przewodów. Sobie sprawdzę poza kamerą, także przekaźnik ląduje wtedy na płytkę i już tak naprawdę urządzenie jest gotowe do sprawdzenia. Także moim zdaniem przy tej naprawie to tyle. Najważniejsze jest tutaj, żeby mechanicznie było wszystko ok z tym złączem, żeby tego nikt nie szarpał. Będzie działać kolejne 30 lat. Czy tam ile to? Jakoś okolice lat 90., no to 30. No dobra, taka naprawa. Także tak to się robi mniej więcej. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. No dobra, pokażę, jak tutaj jest ten przekaźnik stary. Podaję napięcie. O, tam coś jest nie tak z tym stykiem. Ten drugi.
Ten drugi jest ok. No i wiadomo, nowy to nawet chyba nie trzeba sprawdzać. Ok. To by było na tyle. To może jeszcze na koniec, jak się 3 razy żegnam, pokażę wam, jak wygląda to urządzenie. Ono tutaj tak ma sprytnie, jest połączone ze sobą. Te dwie płytki się wsuwa je w odpowiednie tam rowki. Załóżmy, że ten dolny wsunę w najniższe. Nie wiem, czy w tą stronę. Tu takie były, jak widać, są połamywane ząbki. Tu przewody muszę. O. No może nawet jeszcze jedną dalej. No i to wszystko tak ładnie sobie dochodzi. To jest gdzieś pewnie zamocowane na jakimś raku. Od spodu wychodzą, od góry wychodzą przewody. No i tak to sobie działa, nie? Dobra. To by było na tyle.